Czy wino na zakrętkę jest gorsze?
Nie. I to jest...
Zakładam, że nie chodzi tutaj o Chateau de Patyk.
Bardzo się cieszę, że pojawiło się to pytanie, ponieważ zakrętka wcale nie jest gorszym zamknięciem, wręcz w wielu przypadkach jest zamknięciem lepszym, bo jest zamknięciem bardziej praktycznym po pierwsze, czyli będąc na pikniku dużo łatwiej nam po prostu zamknąć i otworzyć wino, korzystając z zakrętki. No a po drugie jest o tyle lepsza, że przy jej użyciu nie grozi nam tak zwana choroba korkowa. Choroba korkowa to jest choroba, która dotyka blisko 5% wszystkich win produkowanych na świecie. Przez nią wino pachnie tak bardzo nieprzyjemnie, taką stęchlizną, czy ma taki chemiczny zapach. No i chcąc uniknąć tej choroby i mieć pewność, że ona się w winie nie pojawi, no to tu dużo, dużo większą pewność mamy, kupując wino właśnie zamykane zakrętką.
Okej. Czyli ta tradycja, że to jednak korek, to wcale jakby nie musi oznaczać, że to będzie słabe wino, nie?
Zupełnie nie, tak?
Jasne.
Wielu ludzi jest też przywiązanych do tego charakterystycznego odgłosu wyciągania, tak jest, <laughs> korka, więc no, niestety tego efektu akustycznego nie uzyskamy przy zakrętce.
Jasne. Dzięki za Waszą uwagę. Jeśli po odcinku poczuliście większy głód na kawę lub kawowe gadżety, pamiętajcie, że znajdziecie je na stronie sklep.etnocafe.pl. Jeśli chcecie zerknąć na poprzedni odcinek, znajdziecie go tu. Wszystkie inne znajdziecie tam. A jeśli chcecie nas obserwować, pamiętajcie o subskrypcji właśnie tam. Do zobaczenia.